Oczyszczanie ciała. Przejmij wygodną pozycję. Odpręż się. Bądź świadoma, świadomy swojego ciała, Twojego poczucia siebie. Zarejestruj całe spektrum swojego pola energetycznego. Spowolnij oddech. Oddychaj w rytmie 5 wdech i wydech lub na 6 wdech i na 6 wydech, bądź we własnym rytmie, starając się spowalniać oddech. Oddychasz w swoim rytmie. Obejmij świadomością obszar serca. Możesz położyć dłoń na sercu, dając sygnał ciału, że przebywasz w tym obszarze. I wygeneruj uczucie troski, współczucia albo radości. Poczuj te emocje, tą emocję. Poczuj to ciepło w sercu.
I pozostań w tym stanie, oddychając w swoim rytmie i odpoczywając w przestrzeni serca. I uwolnij wspomnienia z przeszłości. Uwolnij zapisy innych osób, istot, których nie powinno tam być. Uwolnij głębsze warstwy. Inwazję koncepcji, ideologii niewspierających życia, doktryny, praktyki duchowe, nauki, dysfunkcyjne emocje, patogeny, tak zwane wirusy, toksyny, metale ciężkie, chemikalia, nanocząsteczki. Sprzątasz swoją przestrzeń. Uwalniasz wszystko to, co ci nie służy. Nie służy miłości, którą jesteś. Kiedy funkcjonujesz w częstotliwości czystej miłości, twoje ciało odwzorowuje zapisy twojego pierwotnego DNA, a ty transformujesz, uwalniasz wszystko to, co nie służy miłości, którą jesteś. Nie musisz nic zmieniać, gdy pozostajesz świadoma, świadomy twojego poczucia siebie i uczucia ciała.
Napięcie, lęk, wszystko to się buduje, kiedy nie możesz ugruntować strachu na ziemi poprzez istotę miłości, którą jesteś. Człowiek potrzebuje być dostrzegany, słuchany, dotykany. Cokolwiek nim kieruje, nigdy nie może go kontrolować. Jest to zawsze transformowane przez miłość. Wszelkie niewspierające emocje odpływają. Usuwasz wszystkie zniekształcenia i korygujesz częstotliwość Twojego ciała. Usuwasz strach, stratę, kontrolę. Przestajesz kontrolować swoje połączenie ze źródłem, ze Stwórcą. Odpoczywasz. Nieskończoność Twojej własnej istoty zajmuje się tym procesem. W tej szeroko otwartej przestrzeni miłości jest cały czas i przestrzeń na świecie bycia słyszanym, słyszaną, widzianym, widzianą i zaopiekowanym, zaopiekowaną. W iskrze nieskończoności, którą jesteś zawsze, masz czas i przestrzeń na bycie sobą, ze sobą, z bliskimi, niezależnie czy są w sferze zewnętrznej czy wewnętrznej. Jesteś zakorzeniona, zakorzeniony w miłości. Wszystko, co robisz, jest miłością w działaniu. Wszystko, czym jesteś, jest miłością. Resetujesz ciało do częstotliwości miłości, którą jesteś.
Obawy? Możesz je po prostu mieć. Obawy po prostu naturalnie przychodzą i odchodzą. Ty nie musisz nic robić. Brak planowania reakcji na obecne lub przyszłe wydarzenia. Wszelkie zakorzenione w strachu. Wprowadzasz planowanie powstające spontanicznie, bezpośrednio z czystej miłości. Wszystkie reakcje opierasz o czystą miłość. Doświadczasz, dajesz i otrzymujesz więcej miłości. Co w praktyce oznacza, że obfitość zawsze płynie zgodnie z Twoimi wewnętrznymi instrukcjami.